No i teraz koszę ładnie leżące plackiem przy ziemi. Raz się kosi takie, że się zapiernicza, a raz się kosi takie, że się kurde wlecze. No i tutaj też to koszę tutaj. Gostek w ogóle nie usztywniał, nie dawał żadnych antywylegaczy, ani modusów, nic. I mu się wyłożyło. No ale to już tak nieraz jest z tymi gruzami. Ale idzie ładnie, goli się też do góry. Na stojącym się. No a takie tutaj to jest pszenica jara, ościatka, oścista. Znam rolników u mnie takich, co mają też fajne ta maszyna, no wiadomo. Nie case'y, tylko jakieś tam New Hollandy. No kombajny są wszystkie. Kombajn jest na tyle wydajny, na ile jest rozumny kombajnista. O, taka jest prawda. No jest takie. Niektórzy jak popatrzyli na ustawienia fabryczne, tak do deski, do śmierci będą jeździć na ustawieniach fabrycznych. A to po prostu trzeba wyjść, zobaczyć, zaglądnąć. Niestety, no niektórym może się kurzyć nie chce, jak to się mówi. No z tego, że ja mam czujnik strat siana, wszystko sprawne, ale ja to olewam te sprawy. Tak jak mówię, kombajn trzeba zrozumieć po prostu. Zrozumiesz maszynę, to będzie ci służyła sprawnie. A jak będziesz kosił, jak to się mówi, tylko i wyłącznie z książki nauczysz się, z gazety, z instrukcji obsługi, no to się tego, czego się nauczysz, to będziesz tak kosił prosto. A motowidło musi zapitalać, żeby to poderwać, bo to wyjścia nie ma. Zaraz będą kłosy czepie, sranie, banie, no może i czepie, no ale co? Niech se czepie. No teraz przyspieszyłem motowidło, żeby chociaż pod te 4,5 km na godzinę podciągnąć. Bo do jutra tego nie wykoszę, a już jest godzina, zdaje się, koło 19. Jak to zaraz wilgoć siądzie, to będzie masakra. Ale goli dobrze. Ładnie zdąży zabierać i jakieś 4,5 metra na godzinę.
Także prędkość jest dobra. Zabiera ładnie. Coś z tego będzie. Kiedyś w takim jednym komentarzu napisałem, że drugi raz bym case'a nie kupił, ale nie będę chwalił, nie będę zachwalał. Jak się sprawuje dobrze, to wiadomo, człowiek nie narzeka. A jak się coś zepsuje, to zawsze narzeka, wiadomo. Ale tak czy inaczej bym kupił drugi raz case'a, chociażby z tego powodu, że bardzo prosta jest obsługa do kukurydzy. Praktycznie żadna. Prościzna i samo to, że nie kruszy. Bardzo dobrze, po prostu to ziarno, to zbóż tak samo nie kruszy. Normalnie elegancko. Rzepak, wszystko idzie super, normalnie, żadnego kruszenia. Także akurat tutaj nie ma problemu. Z tego jestem no, drugi raz, gdyby pod tym względem, to bym go kupił, tak. To bym go kupił. Gdybym miał wybrać, to prawdopodobnie bym drugi raz kupił case'a. Na chwilę obecną. Dobra, zawracamy.